Spowodują, że gdzieś tam po prostu się użyje tych bomb nuklearnych.
No dobra, poczekaj, ale ty wiesz, że teraz Unia Europejska chce wydrukować dużo miliardów euro i, i my powiedzieliśmy weto, nie? Bo my nie chcemy tak drukowanych tych pieniędzy, bo to sztucznie drukują. Przecież Narodowy Bank Polski też może drukować złotówki, nie? Przecież to jest, to jest wszystko oszustwo, te pieniądze. Te pieniądze nas oszukują. Ludzie, żeby żyć, to trzeba umieć coś zrobić, trzeba umieć napalić w piecu, trzeba narąbać drzewa, bo inaczej to zginiecie, bo jak wam wyłączą prąd i światło, to wy w tych blokach pomrzecie.
No. No dokładnie, dokładnie.
Yy, szykujcie się ludzie, ziemianki te budować trzeba tam, działki, nie działki, to jest dobra rzecz. Masz działkę?
Działkę tak.
Masz działkę.
Będę miał działkę, bo teraz już mi kupują tam działkę, znaczy się od tego sąsiada, co zmarł, będę miał swoją działkę.
No to dobrze, to... Aha, no. Aha, bierzesz po, po tym zmarłym. No dzisiaj byłeś na pogrzebie.
Tak, tak, tak.
No to yy, świeć Panie nad jego duszą. O.
Dlatego w podziękowaniu musiałem po prostu być na jego pogrzebie.
Rozumiem. Yy, dobra, to wracamy teraz do...
Bo na to bardzo go lubiłem, to była super osoba, ciekawe dyskusje, tematy i to na tym rzecz polega.
Wracamy do żywych. Wracamy do żywych. A, bo no trudno, trzeba odwiedzać żywych, póki żyją. A teraz mówią, zostań w domu, siedź w domu i nigdzie nie wychodź. No, no się to można zwariować. Można zwariować, powiedz.
No właśnie, dlatego tu przyjechałem po prostu, bo już yy, nie wytrzym, nie wytrzym...
Już nie miałeś, nie miałeś siły siedzieć w domu.
Nie, stwierdziłem po prostu, że jakoś dziwnie w ogóle, że, że ludzie się na mnie dziwnie w ogóle patrzą w tym tramwaju, że jakiś taki jestem.
<laughs> Bo bez maski czy na masce?
Normalnie byłem w masce we wszystkim, ale jakoś tak, tak taki byłem taki jakby, no, jakbym z psychiatryka po prostu wyszedł normalnie.
Inny, inny. A no tak, no bo kurde, no kto no, no, siedzi w domu, to tylko do psychiatryka potem mu iść. No inaczej się nie da.
Jak?
Bo jak siedzisz długo w domu, to potem do psychiatryka tylko iść.
Nie, ale to wrażenie, jakby go wypuścili, ale nie, ale takie siedzenie w domu, jak się sam siedzi, na przykład jeszcze do tego sam yy, przez dłuższy czas, no bo, no bo wiadomo, no, no ani na basen wyjść po prostu, ani, ani jakiś tam klub.
Zwariować można. No na basenie zamknięte. Siłownia też zamknięta.
No też taki Wojtek go raz odwiedziłem, ale on taki jakiś dziwny, tam te popijawy u niego, alkoholik.
To siedzi w domu i pije.
Tak, za, za dużo po prostu.
No, no, no. A ja też mam tutaj butelki, patrz. Ja robiłem, chciałem ci powiedzieć, że zrobiłem własnej roboty wino, prawda?
No.
O, mam tutaj.
Nie, generalnie no.
Może byś, ale nie, ja tylko się pochwalę, nie? Bo to jest rozlane dopiero co dzisiaj. Bo...
Tylko powiem taką jedną rzecz, taką, tak szczerze, że jeżeli człowiek na przykład jest osobą samotną, na przykład nie ma do kogo wyjść, na przykład, tak, jak do kogo, znaczy nie, przez internet, przez internet można, ale dłuższe siedzenie w domu powoduje, że jak się wsiada do tramwaju, to ludzie myślą, że go wypuścili ze Srebrzyska <laughs> pewnie.
I do kogo gadać w domu? Żony nie ma. Już widać po oczach.
Tak, po oczach już widać po prostu, że, że, że widocznie, że widocznie nie, nie, nie wariat, ale, ale miał po prostu wypis akurat i teraz musi się odnaleźć, za jakiś czas może być normalny, ale, ale, ale musi się odnaleźć oczywiście.
<laughs> Po oczach widać. Wariat, wariat. No, no. W tym, w tym chorym świecie, chorym świecie. A nie, nie, nie ma już normalnego świata. Teraz będzie po-covidowy, to już nie będzie.
Nie, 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 nie.
Nowa normalność, tak to nazywa premier. Nowa normalność będzie teraz. No, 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 to jak wrócimy do normalnego świata po tym wszystkim?
Ale na przykład weźmy na przykład y, ogół społeczeństwa ma schizofrenię, to w ogóle od tego trzeba zacząć ogół...
A to jest dużo takich.
Tak, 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 bo na przykład, bo, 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 bo powiedzmy każda choroba, każda inna schizofrenia, ale to ma ogół społeczeństwa, bo na przykład yy, raz na przykład jest za ryzykiem w ogóle, za, za taką, że, że, że na, na, napiętnowywanie w ogóle L G B T, że, że, że należy po prostu się trzymać zasad, tradycji, a innym razem, a, in, a innym razem, że, że trzeba być tolerancyjnym i, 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 i raz, raz tak, raz tak.
Normalne, no to ta każda choroba jak każda inna. No, kościelnym, kościelnym. A to kobiety tak mają. A to kobiety są zmienne. Raz w tą, raz w tamtą. To kobiety tak lubią.
No ale teraz, ale teraz mężczyźni, ale teraz mężczyźni niby ścieją, tak, dlatego trzeba zacząć, tak?
A, kobiety zmienne są. A, a tak, bo się depilują nawet. O, de, depilują się.
Nie tylko, nie tylko, w ogóle nie, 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 nie o to chodzi, ale właśnie taka ta huśtawka występuje już niezależnie od płci w ogóle u różnych osób, że, że, że
No, no to czekaj, czekaj, czekaj. Kochany, ja ci coś powiem. Kiedyś idę w parku, idzie dwóch facetów lat.
no kobiety się strzygą krótko na przykład na jeża, więc robią się męskie, kobiety, kobiety się maskumalizują, a mężczyźni się feminizują.
No dobra, ale czekaj, czekaj. Ale ja ci dam przykład. Ale, ale ja ci powiem, jak to wygląda z mojego punktu widzenia, bo ja kiedyś szedłem sobie w parku, patrzę, dwóch facetów idzie takich wydepilowanych, w krótkich spodenkach do parku, nie?
No.
I, i tam piaskownica, dziewczynki, dzieci się bawiły, siedziały matki z dziećmi, a oni pchają te wózki, nie? Takie z dziećmi, nie? Ja mówię, co wy robicie? A bo my jesteśmy na urlopie tacierzyńskim. Ja mówię, jak to tak? No co wy robicie na tym urlopie? A no karmimy dzieci, pieluszki im zmieniamy, gotujemy zupki i, i karmimy. A teraz co, czemu tacy wydepilowani? A bo my idziemy tam do tych, do tych pań, one są wszystkie depilowane, musimy być tacy sami. Ja mówię, kuźwa, przecież to dziecko to ma dwo, dwoje matki, a nie, już ojca nie ma. Już ojca nie ma! No, no do cholera jasna, co to jest?
Dobra, a ja kiedyś czytałem taką, ja, ja czytałem taką książkę, taką książkę o osobach transpłciowych, o płci od nowa na przykład.
Zwariować można.
I tam było, były takie, takie historie na przykład, że powiedzmy dziecko miało ojca i miało matkę, tak?
Szkoda gadać.
I teraz ma, ma, no, nie, matka była oczywiście lubiła swoją płeć, a ojciec nie za bardzo, nie?
Ale jedno to samo? Zmieniał płecie.
Znaczy się w pewnym momencie stwierdził, że mu płeć nie odpowiada i zaczął zmieniać na żeńską i potem doszło do takiej sytuacji, że, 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 że to dziecko miało dwie mamusie. I, i, i tak, i, no bo, no, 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 bo, no, bo, no, bo, no nie, bo, bo, już, bo ten ojciec już się sfeminizował totalnie, zaczął brać, zaczął brać hormony, szajba jakaś, a nie, bo trzeba być tolerancyjny, poczekaj, może, może, może ludzie faktycznie, nie, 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 nie.
No, zmieniło mu się. Dziecko nie wiedziało, o co chodzi już. Co, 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 szajba, szajba jakaś, szajba jakaś. Nie da, nie, nie dajmy się zwariować. Nie, nie, świat idzie na, na, na głowę postawiony.
Poczekaj, czekaj, czekaj, a może, a może, a może właśnie trzeba być wyrozumiałym, że może, ta, że może to jest tak silne, że ta osoba tak musi, tak?
Ja, szajba. Nie, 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 czekaj. Nie, nie, to nie, nie, ja coś powiem. Jak się już urodziło dziecko, zostało się ojcem, to za późno.
Nie, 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 nie.
To trzeba było wcześniej zmieniać płecie, a nie teraz.
Ale wiesz co?
Jak już się ma dziecko, jest się głową rodziny, bo ojciec to w dupie z nim.
A może już wcześniej taka osoba już jakieś tam kody, no dobra, wiesz co, powiem szczerze, wiesz...
To po co rodził dzieci? Kobieta urodzi dziecko, a potem się zamienia na mężczyznę. Zostawmy ten temat, bo to jest głupie.
Ale, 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 nie, ale, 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 ale to, to jest bardziej sprzyjanie to, takiej, ta, takiej mowie nienawiści, tak?
Zwariować można, zwariować można. Ale nie sprzyjajmy tam, zostaw, nie, żadna, żadna mowa, my nie, nie, ale przestań, jak, jaka mowa nienawiści, mowa nienawiści.
No, a, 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 a trzeba być tolerancyjni, że, że my nie wiemy, co w, komu w duszy gra. Co komu w duszy gra, tak?
A czekaj, czekaj, mowa nienawiści to jest wtedy, kiedyś komuś wypierdalaj mówisz, no to jest nienawiść.
No.
No to, to jest wypierdalaj.
Dobra, ale, ale na przykład czegoś nie, nie rozumiemy i to, napi- i, i to napiętnowujemy albo krytykujemy, tak?
E, e. Ja nie dam się tutaj zwariować, nie. Dobra, krytykować można, ale poczekaj, poczekaj.
A może, a może faktycznie to było tak silne, że ta osoba tak musiała. No i teraz to, to dziecko miało tak, miało, miało mamusię oraz tatusie miało.
Żadna prawda. Ja, ja widziałem tak, a ja widziałem film odwrotnie, ja widziałem odwrotnie, że, że matka urodziła dziecko i potem zamieniła się w faceta.
Nie tatusia, tylko tatusie, tatusie.
I wyjechała do Ameryki, wyjechała do Ameryki i wróciła.
A, no to, no, no, no to, no to, to, no to, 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 to.
A czekaj, czekaj, to jeszcze nie koniec.
I te dziecko, jak wróciła, już miało osiemnaście dziewiętnaście lat, i te dziecko, bo on już był facet, ta, ta matka, i te dziecko się zakochało w nim, bo on korepetycję udzielał.
Hmm. No widzisz, no tak to wygląda.
W tej własnej matce się zakochało, bo był facetem. No chore to wszystko, zwariować można.
No, no wiesz co...
A ojciec wiedział, a mu nie powiedział. No to był taki film telewizji.
A może, a może, a może wcale nie, może wcale nie.
Zwariować można. Dajmy sobie spokój z tą, z tą jaką onanizowaniem, tym, tym, tym onanizowaniem się tych, tym, tym tematem.
Dobra, wiesz co, powiem...
Daj mi spokój. Jedziemy dalej, jedziemy dalej.
Dobra, ale teraz powiem, że to jest ciekawostka na przykład, bo...
Ja już widziałem nie takie rzeczy na morzu, na morzu.
Bo na przykład na zachodzie to takie robią takie procedury na przykład.
No bo oni robią nas wariata, no.
Dobra, ale to taki co jest kultura i po prostu, no nowocze, nowoczesność, medycyna, dwudziesty pierwszy wiek.
Jaka kultura? To jest zmiana kultury. To jest zmiana kultury. To jest zniszczenie tradycji.
Nie wiem, wiesz co, tradycja tradycją.
Niszczenie. Nie, tradycja no jest nasza, no chrześcijańska. Dobra, gramy, nie, nie gadamy.
Ale, tra ale tradycja ma do, do tego to, że jak wszystko w przyrodzie ewoluuje, tak?
Gramy, nie gadamy.
I na przykład pojawiają się w internecie zdjęcia, na przykład, że facet jest w ciąży, no bo się urodził jako, jako kobieta i miał narząd kobiecy, tak?
Dobra. Nie.
Facet, a, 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 a kobieta wygląda ko kobieco?
Facet nie urodził dziecka. Facet nie, nieprawda. Nieprawda, żaden facet nie urodził jeszcze dziecka, jest nagroda milion dolarów wyznaczona, żeby facet urodził.
Nie! On był, on, on urodzeniowo był kobietą, rozumiesz?
Nie może urodzić. Nie mógł się, no ale nie mógł facet urodzić, facet nie mógł urodzić dziecka.
Ale urodzeniowo...
Nie mógł, no to był kobietą, no.
Ale urodzeniowo był kobietą, ale był po procedur zmianie płci i już był facetem, no kurde, no to no...
No był kobietą, no to był kobietą, no po prostu od początku, od początku był kobietą.
Dobra, wiesz co?
Świat, świat, świat wymaga, świat wymaga e, myślenia logicznego, a nie, a nie rozmydlania wszystkiego.
Ale to wymaga, wiesz co, dobra. Kurde, ale, ale kurde, to, to jest kwestia dyskusyjna, czy należy kogoś oceniać według y, urodzenia, czy według tego, jak się czuje, tak?
Ale to jest rozmydlanie, nie ma, nie ma dyskusji. Ale niech se będą tacy i tacy.
No, od tego trzeba zacząć, no.
Ale niech se będą tacy i tacy, Pankracy. Ale nie może być tak, że nagle ci są ważniejsi od ci, ci, ci o, o inni, innej orientacji od tego normalnego człowieka.
Nie. Wszyscy, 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 wszyscy są równi, wszyscy są równi.
Od norm... Nie, teraz to oni chcą być ważniejsi, ci z L G T B. Dobra, wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj z tym tematem, wypierdalaj, gramy, gramy, wypierdalaj z tym tematem, gramy, gramy teraz, gramy.
Tak? A ważniejsi. Wiesz co? Nie, ale to jest ciekawy temat. Dobra. Ciekawy.
Skup się na muzyce.
Jest ciekawy temat. Mój, to jest taki ciekawy temat, temat.
Muzyka, muzyka, grać, grać, ojciec grać.
No, dobra, dobra, gram, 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 kurde, no.
Dobra, nie, nie gadamy, nie gadamy, gramy, gramy, gramy.
Gramy, gramy.
No.
Tylko wiesz co, tylko ja wyszedłem na osobę tolerancyjną, a ja słynę z tego, że jestem wyjątkowo tolerancyjny, tak?
No ale nie gadaj, na, nie gadamy. Dobra, ale gramy, ale gramy, gramy, gramy teraz już.
Od tego trzeba zacząć, tak? A ty mnie po prostu tak poprowadziłeś po prostu, że ja jestem nietolerancyjny.
Ale już gadam, no ty, ty, no ale powiedziałeś swoje.
Nie, ja po prostu rozumiem, po prostu, że różnie ludzie odczuwają i jak czegoś nie rozumiemy, to nie możemy po prostu też zabierać głosu, tak?
Ale każdy ma swoje poglądy, poglądy masz prawo mieć, no dobra, gramy, no ty se mów to, co chcesz, ale masz grać, ale masz grać.
Na ten temat. No o to chodzi, dobra, w porządku. No, dziecko miało mamusię i tatusię na przykład. No taka, taka sytuacja, dobra.
Wypierdalaj z tym tematem, wypierdalaj z tym tematem, dawaj, gramy.
Facet, facet miał brzuszek, był w ciąży, kobieta nie mogła, no.
Wypierdalaj z tym tematem, gramy.
Dobra. Okej, porządku, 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 spoko, spoko w porządku, tak?
Wypierdalaj z tym tematem, dawaj, gramy. Gramy, bo się wkurwiłem, no.
Okej?
Bo będę strzelał, bo będę strzelał, gramy.
Ja jestem... Ale jestem tolerancyjny od tego trzeba zacząć, tak?
No dobra, bądź tolerancyjny, ja też.
I no.
Dlatego nie strzelam.
Bo my pewne rzeczy po prostu, jak nie rozumiemy, to nie powinniśmy też tego napiętnowywać, tak?
<laughs> Dlatego nie strzelam, bo dlatego nie strzelam. Dobra, gramy, gramy, nie gadamy. Koniec dyskusji, koniec dyskusji. Wara, skup się.
No dobra, okej.
O, szła dzieweczka do laseczka.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego,
Ha, ha!
do zielonego, Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego, bardzo szwarnego, bardzo szwarnego.
Ha, Ha!
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
I to mi się podoba.
Myśliweczku, kochaneczku, bardzo cim rada, bardzo cim rada, bardzo cim rada. Dałabym ci chleba z masłem, alem gom zjadła, alem gom zjadła, alem gom zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom?
O!
Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją?
No chodź dziewczyno, pokaż się, ale pokaż się nam, no, pokaż nam się dziewczyno, bo dziewczyna się tam chowa z tyłu za kamerą.
No dobra, okej, okej.
Chodź się pokaż i...
Nie mi w ogóle, mi w ogóle głos wyszedł, tak?
Nie, ja nie.
Głos, głos mi wy, wysiadł w ogóle od tego, o tej kłótni, o tej kłótni, ale o tej kłótni, bo naprawdę, wiesz, no...
No, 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 no dobra. Od tego odgadania, odgadania, bo to trzeba grać, a nie gadać tam. My nie gadamy, tylko gramy, no.
Ma ktoś poglądy, na przykład coś krytykuje, a czegoś nie rozumie, tak?
Nie gramy, nie gadamy, ale przestań gadać.
No.
Ale dobra, nie, nie każdy ma swój rozum, no i każdy coś rozumie.
Sławek, daj mi kom- komórkę od...
Gramy. Komórkę, komu komórkę dać?
Komórkę od... Y, od ładowarki.
Od czego? A, od ładowarki już przyniosę.
Dobra, skończymy, bo już wysiadłem, tak?
Dobra, kończymy na dzisiaj właśnie, proszę Państwa, chcieliśmy zakończyć, bo musimy komórkę od ładowarki odczepić i pozdrawiamy wszystkich.
Wysiadłem.
Dzisiaj był specjalny koncert w ramach akcji odchamiania. No, musimy trochę, trochę z tych naszych pokazać, że mamy też i artystów w naszym bractwie korsarskim. Krzysztof, cymbalista, gra już trzydzieści lat. Na... Kto ci te cymbały robi, powiedz? Bo to kto ci robi takie cymbały? Skąd to bierzesz takie instrumenty?
Znaczy się w dużej części ja to wykonałem, bo tam, znaczy nie, on wykonał całą tą ramę, stolarz, nie?
Sam robisz. A, stolarz.
Te wszystkie stroiki umieścił, a ja to naciągałem te struny, wszystko, także...
A ty struny naciągnąłeś sam. Ale projekt był twój, jak ma być.
Tak, to tak, bo rysunki...
Narysowałeś mu. No rozumiem. Dziękujemy bardzo, Krzysztofie, i dużo zdrowia, radości, miłości i wszystko.
Stolarz wykonał po prostu wszystkie elementy,
Cześć.
ale po prostu to jest także w połowie to jest moje wykonawstwo, nie te cymbały.
Rozumiemy. Także wykonuj dalej.
Bo, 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 bo żeby to nastroić, wszystko to naciągnąć, po prostu to wszystko tam jeszcze musiałem odpowiednio to poustawiać, także to było nawet więcej pracy niż ten stolarz wykonał, on miał maszyny, a ja to więcej pracy wykonywałem, żeby, żeby to tak było fajne.
Aha, aha, ale... Ale ty... Ja rozumiem, a ty piszesz słowa, słowa piszesz do swoich piosenek?
Tak?
Też piszesz słowa do piosenek swoich?
Słowa?
Słowa i muzykę?
No też, no kurde, słowa piszę, tak?
Komponujesz, komponujesz, komponujesz muzykę też?
Od tego trzeba zacząć, tak? Tak.
Czyli potrafisz robić...
No, dokładnie.
Zrobimy nowy razem utwór o korsarzu.
Dobra? Zgadzasz się?
Dobra, ja, ja na razie swoją wersję i potem ty to przemienisz, opanujemy, tak?
Damy radę. No dobra, jakoś to opanujemy. Dobra, dziękuję bardzo. Ahoj, pozdrawiamy wszystkich.
Ahoj, ahoj, kurde, jedziemy, kurde, no.
Ahoj! Nie damy się żadnym wirusom, żadnym wojnom.
Płyniemy, płyniemy na morze i fali.
Cześć! Płyniemy na morze.
Płyniemy, a wiatr żagle dmie.
O.
Płyniemy, bo jesteśmy zakochani.
Też.
A wiatr żaglem dgnie, dmie.
Ja mam taką ładną żonę. Ja mam ładną żonę. Cześć, papa.
Dobra, koniec, kurde, no.
Koniec, koniec kropka.